Weź to skończ i zacznijmy od nowa.
Hejka!
Hejka! Jesteśmy dzisiaj na turnieju w Rudzie Śląskiej. Jestem z naszym kapitanem i zapytam się jej, jak dzisiaj było na turnieju. Jak oceniasz dzisiejszy pierwszy mecz z biało-zielonymi?
Z biało-zielonymi no było ciężko, ale nie poddałyśmy się i na drugi mecz wyszłyśmy bardziej skupione i zgrane i wygrałyśmy.
Zgrane.
Brązowy medal, trzecie miejsce w pierwszym inaugura- inauguracyjnym turnieju Mistrzostw Polski kadetek Wenol Atomówki Łódź. Brawo! Dekorują zawodniczki komisarz rozgrywek pan Marcin Sokołowski oraz mama naszej Jawicy.
Rytm, kierunek, rytm, kierunek! Rytm, kierunek! Rytm, kierunek!
Cztery.
Hejka!
Hejka! Jesteśmy dzisiaj na turnieju w Rudzie Śląskiej. Wygrałyśmy trzecie miejsce i jest z nami... E, na jakiej ty pozycji stoisz?
Balbina. Na dziewięć stoję.
E, jest z nami, z nami nasza dziewiątka z drużyny i spytam się jej, jak minął jej turniej. Jak ci minął pierwszy y, mecz?
Pierwszy mecz dosyć ciężki.
<laughs> Ale, ale ogólnie, ogólnie nie było źle.
Jak się?
Pokazałyśmy w pierwszej połowie swój charakter, później trochę, ale nadal wiadomo, walka.
W drugim meczu e, trochę nam się przyfarciło, ale wydaje mi się, że ciężka praca, którą wkładaliśmy e, na treningach, w podania, w różne takie rzeczy, e, zaowocowała. Wygrałyśmy małą przewagą, ale zawsze to jest wygrana i wyszłyśmy e, na trzeci mecz. Trzeci mecz nie poszedł po naszej myśli, ale przegrałyśmy.
Jak nie? A, no to z Siedlcami.
<laughs> E, ale czwarty mecz wygrałyśmy i to sporą przewagą.
Dobra. Tak.
E, I no, jesteśmy zadowol- zadowolone.
Jesteśmy mega dumne z siebie.
I z wszystkich nasze najmłodsze zawodniczki dzisiaj bardzo dobrze się pokazały i też najnowsze w naszym e, składzie. Punkty przyłożyła na przykład Pola, Karina też bardzo dobrze się zaprezentowała, także bardzo się cieszymy i mamy nadzieję, że wpadniecie na nasz kolejny turniej w Olsztynie. <laughs> Dobra.
Ręka?
Mhm. Nie, dwie.
A.
Trzy, cztery.
Byliśmy z Siedlec, z Siedlcami niech będzie.
Z Siedlcami.
To